Kochane dzieci, oderwijcie się od grzechu i żyjcie zgodnie z wolą Pana. Nie odrywajcie się od światła Bożego. Nieprzyjaciele będą działać, by oderwać was od prawdy. Bądźcie uważni. Kiedy jesteście oderwani od modlitwy, stajecie się łupem nieprzyjaciela Boga. Mój Jezus was kocha i oczekuje was z otwartymi ramionami. Przybliżcie się do konfesjonału i szukajcie miłosierdzia mojego Jezusa. Wasze zwycięstwo jest w Eucharystii. Ceńcie sobie skarby Boże, które są wewnątrz was. Nie traćcie swej nadziei. Przyjdą trudne czasy i wielkie będzie cierpienie dla mężczyzn i kobiet wiary. Naprzód, bez lęku. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.